Bardzo dużo osób prosiło mnie, żebym pod żadnym pozorem nie nagrywał tego odcinka, bo podobno po ostatnim wasze mózgi się jeszcze nie do końca naprawiły. Ja to rozumiem, okej? Mój też nie jest jeszcze jakby w 100% sprawny, ale no po prostu muszę, no nie ma innej opcji. Jak widzę na YouTubie i w internecie, jakie dziwne mody powstają z dnia na dzień, no to nie ma innej opcji. No przepraszam najmocniej, musimy zdroć sobie troszeczkę banie. Jesteście gotowi na karuzelę emocji, na rollercoaster wydechów? Co? Dobra, to nie ma sensu, ale udajmy, że jakby rollercoaster wydechów dzisiaj też będziemy mieli. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, bo ona jest właśnie biletem na tą wspaniałą kolejkę! Znaczy na ten odcinek, a nie kolejkę, ale mówię tak mądrze, bo to brzmi tak telewizyjnie, czy coś w tym stylu. Dobra, jakby koniec. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu po tym odcinku, jak bardzo wasz mózg się zrył i ile procent mózgu wam zostało. Bo po ostatnim to u mnie gdzieś koło 2% zostało i musiałem go regenerować potem śpiąc. Dobra, no lecimy z tym koksem! Jak wiecie, to jest jedna z moich ulubionych stron, na której znajdziemy 66 tysięcy modów! Od bardzo mądrych do bardzo głupich. I my się na tych głupich dzisiaj skupimy, bo w końcu na czym by innym. Co więcej, będziemy pobierać nowego moda co 60 sekund, co jeszcze bardziej sprawi to, że jakby, nie wiem, że ten odcinek nie będzie miał sensu, ale jak w sumie wszystkie z modów. Zacznijmy od razu z grubej rury. Pierwszym modem będzie mod dodający budyń, proszę państwa. Tak, budyń. Jeśli jesteście fanem budyniu, to spoko, bo ja też lubię budyń. Chociaż czy jestem na tyle fanem, że zrobiłbym sobie cały dom z budyniu, to nie wiem, ale oto właśnie blok budyniu. Mało tego, że mamy blok budyniu, z którego możemy robić takie piękne budowle, to mamy jeszcze rudę budyniu, co oznacza, że każdy budyń możemy znaleźć gdzieś w kopalniach. Tak, bo właśnie tak wydobywa się budyń. Wcale nie używa się różnego rodzaju jakby jedzenia, tylko kopie się go w kopalni. Tak tylko mówię dla pewności, jakbyście jeszcze nie wiedzieli, jak to się robi. Pomyślcie o tym następnym razem, jak będziecie jeść budyń, dobra? Ej, chwilę, chwilę, co jest? Czy ja dobrze widzę, że z budyniu można zrobić też całą zbroję? Czy da się być aż takim wielkim fanem budyniu, żeby w nim chodzić? Super, no ja uwielbiam budyń, jak powiedziałem wcześniej, to zawsze marzyłem o tym, żeby sobie ubrać budyń na głowę na przykład. Genialny pomysł i mogę się jeszcze bić budyniem. Pomocy, bo ja już nie wytrzymuję, muszę chyba zjeść budyń! Króliku, zabiję ci moim budyniowym mieczem! Ej, albo nie umiem bić królika? O, dobra, umiem, nieważne. Budyniowy miecz jest git, serio, bardzo git. Ciekawe, czy tak samo git będzie jeden z naszych kolejnych modów! Bo ten, no minęło tak mniej więcej 60 sekund, więc wypadałoby znaleźć kolejnego. Nie wiem, co on robi, ale nazywa się Plonk, a Plonk brzmi jak poważna nazwa. <laughs> Z tego, co przed chwilą wyczytałem, ten mod nie ma kompletnie sensu, ale to wspaniale, jakby tym lepiej. Dzięki niemu możemy nakładać blok na inny. Nie, dobra, nie tak, nieważne. Jejku, którymś guzikiem się klikało? Nie, to jest akurat czat, to nie ten blok. O, dobra, P! Mamy to. Super, czy ja mogę dzięki temu nakładać blok na inny blok? Brzmi jak bezsensowny kompletnie pomysł. Chociaż nie, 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 chwilę, jaki bezsensowny. Dzięki temu możemy zrobić żelazną stonogę. Widzieliście kiedyś żelazną stonogę?
Jeśli nie, to się cieszcie, bo to jest bardzo duże i niebezpieczne zwierzę. Już wam prezentuję, jak ono wygląda, ale radzę wam serio, jeśli ją kiedyś spotkacie, to uciekajcie, bo to na serio jest niebezpieczne. Tak jak ogólnie żelazne golemy, one też są niebezpieczne, w sensie dla mnie są bezpieczne, bo jakby jestem żelazny, nie? Jakby ja z nimi kontakty, ale wam radziłbym uważać na te dziwne stworzenia. Oto ona! Wizualizacja żelaznej stonogi! Nie ma się czego bać, nie musicie uciekać, to jest tylko jakby wizualizacja, ona nie gryzie, tak jak normalna. Ale zobaczcie na jej szczęki, jest czego się bać. I te oczy, one są przerażające. Ej, no ale w sumie wiecie co, ten mod jest jednak ultra modny. To, co teraz robię, nie ma z nim kompletnie związku, po prostu chciałem naprawić tak, bo był brzydki. Ale załóżmy na to, że mieszkacie w żółtym domu, a nie chcielibyście mieszkać w żółtym domu, tylko przykładowo w różowym. Spoko, to jest żaden problem, wtedy z pomocą przychodzi ten mod, który pozwala na nakładanie jakby jakiegokolwiek bloku na drugi blok i możemy sobie przefarbować jakby dom. Nie żartuję, to jest ultra mądre, już mi się podoba. A jakbyście chcieli sobie zrobić ładny daszek, no to wiadomo, z żelaza. Żelazny dach zawsze na propsie? Uuu. Nie no kurde bele, jakie piękne! Kochany modzie o nazwie Plung, przepraszam za wszystkie złe słowa, które tobie powiedziałem. Jesteś super, pozwalasz na nakładanie żelaza na wszystkie inne bloki, jakie tylko się da. I co niby takiego ciekawego można w nim jeszcze robić? O, ej, można obracać te itemy. Znaczy to akurat bezsensowne, nie wiem po co mi to, ale można, jakby ktoś pytał. Minuty mijają, a my potrzebujemy kolejnej zabawki, dawajcie szybko! Szalone zupki, o ho, ho, ho. Czyż to nie jest najpiękniejsza nazwa dla moda, jaką widzieliście w życiu? No i zgadnijcie, co może robić mod o nazwie Szalone Zupki. Oczywiście, że można dawać szalone zupki, no! A dokładniej ze 100 tych zupek i każda z nich ma jakiś efekt. Zupa z łzy małego kota. Okej, wypróbujemy ją. Jeszcze jakaś ciekawa? O, wodna zupa, to też brzmi tutaj porządnie, nie powiem. Zupa o smaku oddechu smoka. Nie jestem kucharzem, ale wydaje mi się, że ciężko jest ugotować zupę z oddechu, dlatego przetestujemy ją też. Zupa z kelpa, zupa z nietoperza, no jednak nie ryzykowałbym po tym, co ostatnio widzieliśmy. Dobra, jak widzicie, mamy w ekwipunku 9 zup i dzisiaj wszystkie sobie je zjemy. Pierwsza z nich jest to zupa, nie wiem jaka w sumie, ale widzę, że dała mi sporo efektów. Aha, dobra, to była zupa z łzy małego kota. Fajna nawet, jakbyście mieli kota, który by wam łzawił i był małym kotem, to zróbcie z niego zupę wtedy, w sensie, <laughs> jejku, to brzmi przerażająco. Znaczy z tej łzy zróbcie zupę, bo jak widzicie, to ona nawet fajnie działa, można prawie latać normalnie z nią. A i nie można wchodzić do wody, bo woda wtedy was będzie kaleczyć, bo koty nie lubią wody. To co, może zupa z wody, co nie? Ona daje oddychanie pod wodą. Dla odmiany zupa ze smoka pozwoli nam zapewne na latanie prawie. Grubo, grubo. Normalnie tylko skrzydeł mi brakuje. Pytanie, czemu nie można wypić zupy z creepera? Nie wnikam, jak nie, to nie spoko. To sobie zupę ze slime'a wypiję, no problemo. I tą ektoplastymiczną, czy cokolwiek to znaczy, a nie wiem, co ona dała, nudne są te zupy już. Znaczy fajne są, ale minęła już minuta, więc musimy lecieć do kolejnego moda. Ej, no ale ten mod, którego właśnie teraz znalazłem, jest zbyt dobry. Dlatego jeszcze wam nie powiem, o co chodzi, ale szykujcie się na... Jak to się mówi? No niezłą jazdę. O tak, to brzmi bardzo dobrze. Nie stworzyłem jeszcze świata, bo chcę zrobić to z wami, bo na tym świecie będzie czekać na nas coś wyjątkowego. Coś, czego chyba nie chcieliście widzieć w Minecrafcie, ale zróbmy to. Potrzebujemy tego wszyscy. Zrycia bani w tym odcinku jeszcze większego niż zwykle. Ale naprawdę nie spodziewałem się, że ktokolwiek stworzył takiego moda. Póki co jest jeszcze normalnie, ale zwiedźmy chwilę świat i spotkajmy pewne postacie. Tak, drodzy państwo, na naszej drodze będą postacie, których raczej nie chcecie spotkać. O, są Tam, dobra, widzę je! Tak, dokładnie, oto Teletubisie w Minecrafcie. Przepraszam, że ja wam to robię, naprawdę nie chciałem. Jejku, one wydają dźwięki w ogóle, głośniej, głośniej. Siema, po, siema! O, przywitam się, słyszeliście? Kogo my tu dalej mamy, halo? O, dobra, jest Dipsy, siema Dipsy, a to co to jest, halo? <gasps> Oni tu mają dom pod spodem! Nie wierzę, co się dzieje? A nie, nie mają tutaj domu, to jest po prostu ta luneta, ona jest i tyle. Łe, no ja myślałem, że to jest ich prawdziwy dom. Lala, pomocy! Gdzie wy mieszkacie? Proszę powiedz mi. Dobra, może Tinky Winky mi powie, tylko pytanie, gdzie on jest. Tinky Winky, Dipsy, la, la, bo czemu mam w głowie tylko tą piosenkę? W ogóle mało tego, ten mod dodaje 500 innych rzeczy. Zombie Tinky Winky, ja nie wiem, czy ja to chcę widzieć, ale zobaczmy. <gasps> O nie, są potwory w nocy, nie wierzę. Tak, tego potrzebowałem. Zombie Tinky Winky, o jacie. A tu dla odmiany normalny Tinky Winky. Masz sukienkę, ty zawsze miałeś sukienkę Tinky Winky? Dobra, no dawno was nie oglądałem, przepraszam, jakby zbyt dużo nie wiem. Pytanie, gdzie jest odkurzacz? Ten odkurzacz to jest najważniejsza rzecz, jaka tylko jest w Teletubisiach i przepraszam, chcecie mi powiedzieć, że go nie ma? O, dobra, mamy go, jest, nazywa się Nono. Jest! Najgorzej, nie, ja go nie chcę widzieć, uciekaj ode mnie, gościu. On był przerażający, nie, nie goń mnie, proszę, daj mi spokój. Co ty chcesz ode mnie? Nie wydawaj tych odgłosów. Dobra, biorę hulajnogę i uciekamy stąd, szybko! Ej, no swoją drogą w sumie fajnie, że dodaję to hulajnogę. Nie pamiętam, że w Teletubisiach były hulajnogi, ale jak już są, no to git, nie? Ten mod to jest dla mnie za dużo, nie? Ja go usuwam. Usuwam ten świat w ogóle, ja go nie chcę już widzieć. Nie chcesz widzieć, co tam jest i co? Nie chcieliście, co? Nie? Ja też nie chciałem, dlatego wywalamy świat i idziemy do kolejnego moda. Mało wam tych dziwnych rzeczy, to co wy na to, żeby posłuchać sobie koncertu w Minecrafcie? Koncertu, który zagrają nam moby. Tak, dokładnie, moby. Jakby to już lepsze to niż te Teletubisie, co nie? No to co, lecimy z koncertem. Oto gaz, który będzie śpiewał, stary, śpiewaj. Gościu, co ty robisz? Nie uciekaj, masz tu śpiewać na dole. Okej, to jakby śpiewaj sobie do góry, żaden problem. Ty będziesz grał na trąbce jakieś tam, nie wiem jak to się nazywa. Ty będziesz grał na cymbałkach, zombie na perkusji, creeper na trąbce znowu, pająk na, jak to się nazywa? Kokoszki, czy jak to tam się nazywa? I szkielet na, uwaga! Na kościach? To nie brzmi jak dobry instrument. Ej, ale to wszystko wydaje naprawdę dźwięki. To jest trąbka. Dobra, w tle bardziej słyszę jakieś pierdzenie głośnika z Teletubisiów, a nie tę trąbkę. Gdzie ty jesteś, głośniku głupi? Tu jesteś jeden, tu jest jeszcze kolejny. Co jest z nimi? Dajcie mi tu zagrać spokojnie koncert z tym creeperem. Creeper, dawaj, kto lepiej trąbuje? To ja, a teraz ty. A, boisz się, no dobra, to jak nie, to nie, to ja sam potrąbuję. Piękny dźwięk. I jeszcze perkusja! Piękne, naprawdę chciałbym dawać taki koncert, bo powiem wam, że no brzmi grubo, nie? Więc jeśli kiedyś marzyliście o pająku, który gra na cymbałkach, to wasze marzenia są oficjalnie spełnione. Pająku, jesteś super muzykiem. Ale co jak co, ten zombiak wygrał wszystko, on jest najlepszy. No, gościu, nie umieraj, potrzebujemy do koncertu cię później. Okej, no jak nie chcesz, to nie, elo. Dostałem właśnie achievementa za to, że zabiłem instrumenciarza. Okej, spoko. Ale wy lepiej nie zabijajcie żadnych muzyków czy coś w tym stylu. Lepiej skupcie się na kolejnych wspaniałych modach, które tutaj na nas czekają. Oczywiście to pod warunkiem, jeśli wasze mózgi jeszcze działają, bo mój już szczerze mówiąc ledwo, ale no cóż, no obowiązek to obowiązek, ma być więcej modów, nie możemy skończyć na 5. Czy tam na 4, nie wiem w sumie ile ich tam było dotychczas, ale za to wiem, że czekają na nas pingwiny. O nie, proszę nie. To już nie są żarty, jeśli w grę wchodzą te To wspaniałe stworzenia! To sprawa staje się bardzo poważna.
I can fly.
Co ty powiedziałeś, pingwinie? Ej, on coś powiedział przed chwilą, takim normalnym głosem, co jest?
I can fly.
O, on powiedział, że nie umie latać, tylko po angielsku. Dobrze wiedzieć, że pingwiny mówią po angielsku, spoko. Gościu, co ja mogę z tobą zrobić, oprócz tego, że nie możesz latać?
I can fly.
A, super, naprawdę. Można zabić tego pingwina i zrobić z niego na przykład burgera albo omlet z jego jajka. Nie. Ała, bardzo mnie to zabolało. Jeszcze można wziąć jego skórę i zrobić sobie z tego, o nie.
I can fly.
Nie chciałem tego wiedzieć, nie chcę zabijać tego bezbronnego pingwina. O, jest mieczyk pingwinowy? To jest miecz zamiast pingwina. Jeśli zabiję mieczem z pingwina pingwina, dostanę od niego mięso i skórę pingwina. Znaczy nie skórę, tylko futro. Przepraszam, że ja to zrobiłem. Zabiłem bezbronnego pingwina. Nie jestem z siebie dumny, okej? Nie chciałem tego zrobić. Ale co ciekawe, ten mod dodaje też ser i sałatę. <laughs> Tak, trzy rzeczy, które dodaje ten mod, to uwaga! Pingwiny, sałata i ser. Ja się już w tym wszystkim gubię, dajcie mi spokój. Albo dajcie mi też ostatniego moda na dzisiaj. Załóżmy, że zrobicie sobie już tego burgera i zjecie potem sobie na przykład zupę na deser. Nie wiem czemu zupę na deser, ale umówmy się, że tak będzie. No i pytanie za 100 punktów do was, czym się je zupę? Wiadomo, jakby można ustami jeść zupę, to dosyć przydatne jest, ale jest takie jedno narzędzie, które jakby pomaga w jedzeniu zupy, co nie? Nazywa się łyżka. Pomyśleliście kiedyś, żeby dodać do Minecrafta gigantyczną łyżkę? Ja nie, ale autor tego moda, jak widać, tak. Stwierdził, że to jest rzecz, którą po prostu musi dodać do Minecrafta. No i super, że dodał, bo tą łyżką kompletnie nic nie można zrobić. Znaczy, można kopać sobie dyrta, ale no w sumie dyrta można kopać też wszystkim innym. Jednak pozostaje satysfakcja z tego, że ma się taką wielką łyżkę. W końcu kto nie marzył o wielkiej łyżce? Mogę sobie jakąś wodę na nią nalać tak ogólnie? Nie mogę sobie wody na nią nalać, ona jest kompletnie bezużyteczna, ona serio nie ma żadnych funkcji. Nie no dobra, to jest za dużo. Tak samo żadnych funkcji na pewno nie ma guzik łapki w górę, więc jeśli jeszcze nie zostawiliście, stawcie ją właśnie teraz. Sprawdźcie też, jaką funkcję ma guzik subskrypcji i dzwoneczka, jeśli tego nie robicie. I pamiętajcie, 5000 łapek w górę, kolejny odcinek z mega ultra dziwnych mobów. Albo też modów, jak kto tam woli. Widzimy się jutro o 9:00, bądźcie koniecznie i wpadnijcie o 20:00 na streama. Idę spać, dobranoc. A przed sobą macie właśnie teraz dwa odcinki. Ten po prawej to ostatni odcinek z Rycia Bani, gdzie instalowaliśmy bardzo wybuchowe mody. Serio, jakby ten odcinek to był najbardziej wybuchowy odcinek w historii mojego kanału, więc jeśli go jeszcze nie widziałeś, to musisz kliknąć. Nie no, jakby to jest twój obowiązek, no. Dobra, no to nie jest twój obowiązek, ale miło by było, jakbyś kliknął. Siema.